Ja wyszedłem z założenia, że yy, chcę powiedzieć i poruszyć wszystkie tematy, a potem się będą na montażowni męczyć yy, i, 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 i wybierać, yy, co jest warte, a co nie warte. Yy, ja nie mam problemu generalnie z, z kamerą, więc to nie było dla mnie, yy, dla mnie problemem. Problemem było bardziej taka świadoma decyzja, ile prywatności yy, jestem w stanie pokazać, ile nie.
No i ile?
Yy, myślę, że wybrałem taką oszczędną opcję, bardzo oszczędną opcję i w tym, co pokazujemy, i w tym, co mówię, na przykład o relacji z, z moim tatą. I, i taka decyzja, ile szczerości jest warte tego, żeby, żeby ten obraz był prawdziwy, a, a ile lepiej zachować dla siebie, żeby, żeby nie prać medialnie brudów z moim tatą. Wydaje mi się, że, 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 że wyszło to nam dobrze, dlatego że producent tego filmu nie jest sędzią na przykład tego konfliktu, tylko pokazuje dwie strony, opinie ludzi, którzy się zupełnie ze sobą nie zgadzają i, i każdy może, może wyczytać to, to co, co chce i co widzi w tej, w tej relacji, której w sumie nie ma. Ale to, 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 to było ciężkie, jakby taka, taka świadoma decyzja, ile można, ile, ile to jest szczerość, a ile to byłoby już brak klasy, a, a nie chciałbym być o to posądzony.